Wyjmijcie język z mojej dupy. O tak! Przestańcie głaskać mnie po jajach. O tak! Pieprzycie, że nie jestem głupi.
Siemano, ja jestem NS, a to jest antyreklama serwera Electro DayZ.
Hejtujcie mnie lub wypierdalać.
Tutaj właśnie typy kampią, w ogóle jest GZ, czekajcie, ja kupię mapkę. Pokażę wam wszystko, co jak. Macie GZ, nie, na środku. Jak jest już ten most po lewej do strony arei, to za mostem można kampić. Znaczy nie, że można, tylko jeżeli ktoś tam kampi i zabije, to w ogóle nie dostaje bana. A jeżeli zabije przed mostem, czyli od strony GZ-u, wtedy dostanie bana. Także kurde, zabili nas typy, jak żeśmy sobie jechali spokojnie, grzecznie, rzucili 3 granaty, wybuchliśmy jak debile. Także admin nie chce nic z tym zrobić, tylko chce nam dać bany za takie coś. Ja w ogóle odradzam tego serwera, on jest tak popierdzielony, jest tu tak mnóstwo bugów, że jeżeli zdobędziecie jakiś samochód, zostawicie go na GZ, to a tam nie można brać, nie można okradać, kraść nikomu pojazdu, bo się nie da. Normalnie przyjdzie sobie pierwszy lepszy, wejdzie do samochodu. Także nie polecam, naprawdę jest tyle włamań do baz, że to jest masakra. Serwer jest cholera chyba najgorszym, jaki może być. Także to będzie chyba tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie i proszę was, nie wchodźcie tam, bo to kurde jest naprawdę głupi serwer. Electro DayZ, zapamiętajcie sobie. Na razie, cześć.
Jestem zamknięty i mam kompleksy i rozminkowe wkręty, olbrzymie
A na pożegnanie, majster, jesteś szmatą.
w neopogaństwie. Jestem pogardą.
Pocałujcie wy mnie w dupę, pocałujcie wy mnie gdzieś. Pocałujcie wy mnie w dupę, pocałujcie wy mnie gdzieś.